Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Aron BlooTV, a wy oglądacie pokaz zestawu numer siedem jeden dwa jeden pięć, jest to Jay Fun Pack z Ninjago. Bo dzisiaj są Mikołajki, dlatego dostałem od razu ten zestaw. Mamy, pierwsza wersja to jest Storm Fighter, druga wersja to jest Lightning Jet i trzecia wersja to jest Electric Shooter. Mamy figurkę Jaya ze złotym nunchako. Jest to jego wersja z turnieju żywiołów Mistrza Chena, czyli no wiecie, to taki, to się nazywa Jay Jungle, czyli taki dżunglowy Jay. Mi się ta wersja naprawdę podoba. Prawda, tak wygląda. Tutaj ma takie dwa za pasem, takie jakby noże. Tak wygląda podstawka jego. I teraz, mając Jaya, odblokowuje nam się świat LEGO Ninjago do zwiedzania, który oczywiście zwiedzimy sobie jak zawsze. E, no i jeszcze mamy elektryczność. Jay ma elektryczność, więc możemy zasilać przełączniki elektryczne jako tą postacią. I też potrafi naprawiać zepsute przedmioty. I tutaj mamy Storm Fighter, jest to taki, no wiecie. Ja mam ten, to się nazywa po polsku burzowy myśliwiec Jaya. Ja mam go w skali tej większej, taki prawdziwy ten myśliwiec. Tu z tyłu ma takie, prawda, zasilanie, żeby mógł sobie latać. Dwie złote katany po obu stronach. Tutaj taka kabina pilota. Dość dużo tych części zapasowych. No i spoko. To, to by było na tyle. Jeżeli się wam odcinek podobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i zachęcam do oglądania innych moich filmów z LEGO Dimensions, ze zwiedzania światów przygody. Niedługo też właśnie będziemy zwiedzać świat Ninjago. Cześć!